Widzowie, to jest vlog imprezowo-vlogowy, dlatego, bo jutro wychodzi nowa moja piosenka. Tak po prostu, dla beki.
<laughs>
Trailer, widzieliście, jeśli nie, to wpadajcie na kanał Gwiazda Games Plus. Jest na tym kanale, co widzicie ten vlog? Jeszcze imprezowy, dlatego, bo mamy dwadzieścia subów! Jest!
Jakby co?
Jest ze mną
Jakby co? Ta, tam mamy kolej i tam ukryte chipsy.
chipsy. Ze mną jest Miśka.
Siemano!
Ogólnie.
No sobie.
Yy, powiem wam tak. Na pięćdziesiąt subów będzie live. I na pięćdziesiąt subów będzie piosenka. Tylko nie powiem wam jaka. Miśka wie, prawda?
Tak, bo będę, bo nawet w niej wystąpię.
Bo będzie... Tak, będzie ze mną śpiewać nią. Więc wpijcie, warto. Więc co? Więc zaczekajcie. Widzowie, to jest taki... Teraz to co robi Miśka? Powiedz.
Nie wiem.
Wymyśl coś.
<laughs> Chodź, pokaż, jak się zabijasz.
Okej.
Widzą.
Okay.
<laughs> Tylko nie rób tego, co przed chwilą robiłaś. I się naprawdę prawie zabiłaś. O kurde, tu się łatwo nie chodzi. Widzowie, zgadnijcie, co ona robi. Piszcie w komentarzach, co ona robi.
Zabijam się.
Ja nawet nie wiem sama, co ona <laughs> robi.
No mówię, zabijam się.
Ale w jaki sposób? O to.
Skaczę.
A. Nie, nie rób.
Chodź tu, żeby to było nagrane, udokumentowane, udokument... Jak to się mówi?
Dus...
Udokument... Udokumentowane.
Ale słońce świeci. Może słabo widać.
I trzy, i dwa, i jeden. Zatrzymaj. Zatrzymaj. Moi drodzy widzowie, jeśli chcecie to zobaczyć, to zostawcie łapkę w górę i suba w trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Dzięki za czerwony przycisk. Widzowie, widzieliście taką wstawkę, więc posłuchajcie się niej, bo będzie wtedy więcej jest, wtedy będzie mi więcej subów, żeby nagrać piosenkę i mniej czasu będę musiała czekać, więc trzy, dwa, jeden, ale poczekajcie, poczekajcie, to nie jest tak łatwo.
Dwa, jeden,
Napiszcie w komentarz, co potem mam zrobić. Mam się zabić czy udusić? Dobra. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy,
dziewięć, osiem, siedem, cztery, dwa, jeden.
dwa, jeden, więc Ała! Ała! Teraz... Ała! Moje kolano... Au! A! Moja noga, coś mi w kolanie strzyknęło. Oh shit. Okej, widzowie.
Widzowie, to nie, po tym y, placu zabaw nie jest łatwo chodzić z, y, z kamerą, z telefonem.
Widzowie, ja kończę ten vlog, bo mnie strasznie noga boli. Ała! Pa!
Pa, pa.